Cześć, Renegat zepchnął Flesza na sobotę, ale nie przejmujcie się, dzisiaj naprawdę dużo ciekawych newsów. Zaczynamy. Zgodnie z plotkami i oczekiwaniami graczy, w tym roku WG również zafundowało zasłużoną nagrodę dla graczy World of Tanks. W paczce znalazły się medale, rezerwy osobiste, książki szkoleniowe dla załogi oraz skrzynie zawierające wolne doświadczenie, kredyty, schematy i specjalne portrety załogantów. Główną nagrodą jest jednak amerykański niszczyciel siódmego poziomu, czyli Super Hellcat, który jest po prostu M18 przeniesioną na wyższy poziom. Tak jak T-50-2 w ubiegłym roku, pojazd ten jest czołgiem specjalnym, czyli nie posiada 50% bonusu do zarobków. Warto o tym pamiętać, ponieważ przez swoją kiepską penetrację na podstawowej amunicji wymaga on sporo pestek premium dla przyjemnej gry. Aby odebrać nagrody, wystarczy zalogować się na swoje konto World of Tanks. Rozpoczął się kolejny etap testów na piaskownicy. Tym razem pod lupę została wzięta tak przez wszystkich lubiana artyleria. Wargaming postanowił przywrócić pociski przeciwpancerne i kumulacyjne dla dział samobieżnych, czyli de facto wrócić do stanu sprzed zmian, które dotknęły artę kilka lat temu. Są jednak pewne różnice. W tej chwili na piaskownicy działa samobieżne posiadają trzy rodzaje pocisków. Zwykłe pociski burzące, które zadają nieco mniejsze obrażenia niż obecnie i ogłuszają pojazdy, specjalne burzaki zadające podobne do aktualnych obrażenia, ale bez ogłuszenia oraz amunicję przeciwpancerną lub kumulacyjną, która zadaje obrażenia tylko w przypadku przebicia pancerza i nie ogłusza przeciwników. Proponowane zmiany w mojej opinii są całkiem sensowne i teraz kwestią otwartą pozostaje dobranie odpowiednich wartości dla każdego rodzaju pocisków. Przypominam, że tak jak w każdym teście na piaskownicy, nic nie jest pewne i nie oznacza to, że zmiany te wejdą w takiej formie do gry. Oprócz poligonu dla artylerii w piaskownicy możemy również zobaczyć nowy raport bitewny. Z grubsza zawiera on te same informacje co obecnie, ale została poprawiona jego estetyka i czytelność, szczególnie w obszarze zdobytego doświadczenia i kredytów. Podoba się? Użytkownicy Twitch Prime mogą już odebrać grudniową paczkę nagród. W tym miesiącu otrzymacie radzieckiego dowódcę z trzema perkami, medal, emblematy, zestawy misji i sprzętu eksploatacyjnego, dzień konta premium oraz jak zwykle dwa czołgi na 14-dniowe wypożyczenie. W tym miesiącu jest to ciężki IS-2 oraz uniwersalny T-54 pierwszy prototyp. Pamiętajcie, że w skład całej usługi Twitch Prime wchodzi również darmowy sub na Twitchu. Już w poniedziałek rozpocznie się kalendarz adwentowy. Z zapowiedzi WG wynika, że w pierwszy dzień mamy otrzymać jakąś unikatową ofertę, a w późniejszych dniach większość propozycji będzie można kupić zarówno za złoto w grze, jak i za żywą gotówkę. Kalendarz adwentowy będzie działał przez cały grudzień, ale zapewne ostatnia oferta pojawi się jak zwykle w Wigilię. Wczoraj do gry został dodany nowy pojazd premium M54 Renegade, który jest główną nagrodą w zimowym wyzwaniu, czyli przedświątecznym maratonie. Tak jak w ubiegłym roku, to wydarzenie potrwa 10 dni i będzie wymagało wykonania 10 misji z rosnącym poziomem trudności. Po ukończeniu każdego etapu otrzymacie 10% zniżkę za zestaw z pojazdem. Jeśli zastanawiacie się, czy warto i jak długo może zająć wam zrobienie Renegata, to odsyłam do dwóch filmów, w których dokładniej omawiam to wyzwanie i sam pojazd. Linki zostawiam w opisie filmu.
YOLO. What?
Help me, Black Prince! Black Prince! <laughs> Push! Not, that's... Yeah. No way. No way. <laughs> What is this game?